Witam wszystkich bardzo serdecznie w piątym już odcinku naszej serii z DirtRally dwa zero. Dzisiaj jedziemy etap w U S A, w, chyba to jest, nie pamiętam jak, jak się nazywa, jak się nazywa stan w Ameryce. Weźmy sobie tego Mitsubishi. Na szybko barwy. To nie ma znaczenia, o biało-czerwone mogą być. Lecimy. Nowa Anglia. <laughs> I najdłuższy etap, dwanaście i pół kilometra przed nami. No chyba z dziesięć minut będziemy jechali ten pierwszy etap. Ok, bierzemy miękką mieszankę i lecimy z pierwszym etapem. dwanaście i pół kilometra.
Start pięćdziesiąt, sześć lewy przez szczyt, do sześć prawy przez szczyt, bardzo długi, trzydzieści. Powodzenia! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt, sześć lewy przez szczyt, do sześć prawy przez szczyt, bardzo długi, trzydzieści. cztery prawy do sześć lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk, trzy przez szczyt. Dotnij, trzy prawy długi, otwiera, sześć przez szczyt, trzydzieści. sześć lewy przez szczyt, długi. Ostrożnie, trzydzieści, skręt cztery prawy przez bardzo wąską bramę i szczyt. Do sześć prawy, długi, rozbrysk, trzydzieści. cztery lewy przez szczyt, dotnij, cztery prawy, długi. Dotnij, pięć lewy, powoli, trzydzieści, skręt tnij, cztery lewy, do nawrót prawy wokół beli. pięćdziesiąt, sześć lewy. sto dwadzieścia przez wąski most.
No super ten nawrót mi wyszedł, no.
sześć lewy długi zacisk, nie tnij, skręt trzy, trzydzieści.
Super.
cztery prawy przez szczyt długi do cztery lewy długi przez szczyty sto.
No co jest? Dlaczego tam skała się pojawiła? Ale fart.
sześć prawy bardzo długi zacisk, pięć przez szczyt bardzo, bardzo długi zacisk, trzy. trzydzieści, tnij, cztery lewy przez szczyt długi. Do pięć prawy przez szczyt zacisk trzydzieści. Przez szczyt. Do powoli, pięć lewy długi przez szczyt, trzydzieści, skręt ukryty, trzy prawy długi, zacisk wąsko.
A było tak dobrze.
Szeroko, długa przez szczyt, do wąski lewy, trzy z uwagą przez szczyt. Do sześć prawy i trzy lewy długi, do cztery prawy przez szczyt. I płasko, sześć prawy długi, sto trzydzieści.
Skręcaj, halo.
Uwagą, nie ciąć, przez metę do sto.
Klasycznie, mogło być lepiej. Mieliśmy lepszą deltę od y, wszystkich, o trzy sekundy w drugim, y, na drugim punkcie kontrolnym. Która to jest pozycja? Szósta jak na razie, no. Szkoda. Mhm.
Start, sześć lewy, bardzo długi, po wewnętrznej przez szczyt, do sześć prawy przez szczyt, hopa, powodzenia.
Dobra, cicho tam bądź. Nic nie widzimy, jedziemy w nocy. Mamy uszkodzenia.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Super.
sześć lewy, bardzo długi, po wewnętrznej przez szczyt, do sześć prawy przez szczyt, hopa.
Równie dobrze mogę wam to pominąć, ten rajd, bo nic nie będziecie widzieć.
sto, przez szczyt, skręt ukryty, dwa lewy, otwiera, sto. Powoli, siedemdziesiąt
Co się dzieje? Kurde mać. Jedź tylko po złomu.
cztery lewy długi, trzydzieści. Do trzy lewy, otwiera długi środkiem przez dwieście.
I chuj. <laughs> Aaaa, led... nie, to auto nie skręca już. Gdzie mam jechać? Tutaj mam jechać. Ale mamy rozwalone auto, no. <laughs> Jedziemy maksymalnie pięćdziesiąt na godzinę. W którą stronę ta serpentyna tutaj?
Skręt ukryty, ciasny nawrót, lewy osiemdziesiąt.
No nie, no to auto nie skręca. I zgasł mi.
Skręcaj. I skręcaj. Jedź, żadna rezygnacja, jedziemy do mety. Poważne uszkodzenia. A walić to uszkodzenia, mamy dojechać do mety. O Jezus Maria. <laughs> Przecież to jest kabaret.
sześć lewy pięćdziesiąt.
Skręcaj! To auto nie, nie chce skręcić.
sześć lewy pięćdziesiąt.
Skręcaj! Do mety niewiele już, no jedź.
sześć prawy przez szczyt hopa pięćdziesiąt.
I to będzie chyba strata trzech minut, coś czuję. No, trzy minuty. Nawet nie widziałem mety, bo nie mamy świateł. No, takie rajdy się zdarzają, proszę państwa. Człowieku, nie będę się zatrzymywał specjalnie. Przyjadę cię. A, idź ty kurde, groj. Lecimy. Dwie minuty kary płacimy, ale co z tego, jedziemy.
Start sześć lewy bardzo długi po wewnętrznej przez szczyt do sześć prawy przez szczyt hopa powodzenia.
Sropa dwanaście kilometrów przed nami. trzynaście prawie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć lewy bardzo długi po wewnętrznej przez szczyt do sześć prawy przez szczyt hopa. sto. Przez szczyt skręt ukryty dwa lewy otwiera sto. sześć lewy sto sześćdziesiąt. cztery prawy bardzo długi przez szczyt pięćdziesiąt środkiem przez szczyt. Do sześć lewy długi po wewnętrznej przez szczyt do sześć prawy.
W końcu się można rozpędzić tym gruchotem.
Powoli siedemdziesiąt, skręt ukryty nawrót prawy nie tnij, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt.
Jakie powoli, lecę. Powrót na trasę poproszę.
Powoli siedemdziesiąt, skręt ukryty nawrót prawy nie tnij, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt.
Dziękuję.
cztery lewy długi trzydzieści.
Ależ tutaj fantastycznie wchodzę.
Prawą przez dużą hopę osiemdziesiąt.
Dlaczego silnik działa, działa, jak chcę to szybciej jechać.
Środkiem przez hopy do sześć prawy. Do powoli pięć lewy długi przez szczyt zacisk trzy przez bardzo wąski most.
Jeszcze w tego drona bym jebnął. I lecimy bokiem. Nie wiem, co się dzieje. Jedziemy dalej. Ach, lecimy dalej.
Do cztery lewy długi otwiera trzydzieści.
Nie.
Do cztery lewy długi otwiera trzydzieści. cztery prawy dół do sześć lewy długi przez szczyt zacisk. trzydzieści środkiem przez hopę. Do pięć prawy długi zacisk, cztery długi. Otwiera pięćdziesiąt. cztery prawy.
Otwieraj pięćdziesiąt, ta jest! Ależ to otworzyliśmy. Ależ tutaj Skowroński Kowalczyk na poboczu stoją, no przy drzewie. Awaria podzespołu, skrzyni biegów, no. Uderzyliśmy w bok, no Szperacz też nie ukończył. Nie mam pojęcia, co się stało z Sokiem. Nie pojechał chyba dalszego etapu. Rezygnujemy. Mamy gdzieś ten rajd. <laughs> Nie, no po prostu... Nie... Chciałem jak najszybciej ukończyć, no ale trzeba po prostu ostrożnie jechać. A ja ostrożnie, do ostrożnej jazdy nie mam po prostu cierpliwości. Także ja to zmontuję szybko, żeby były co najmniej piętnaście minut z tej parodii jazdy. I to byłoby na tyle. Czy klasyfikacja mistrzostw tak wygląda. No, większość graczy jeszcze nie ukończyła swoich, nie rozpoczęła nawet swoich rajdów. Yy, więc mam nadzieję, że nie, w ogóle nie rozpoczną tych rajdów i trochę zyskam punktów, mimo że <laughs> dojadę jako przedod, yy, że ukończę jako przedostatni. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, trzymajcie się i siema.